Czas na szybkie okrążenie po torze Bahrain International Circuit. Wyjeżdżamy na prostą startową, rozpędzamy się, odpalamy system D R S i zmierzamy do pierwszego zakrętu z prędkością ponad trzystu dwudziestu kilometrów na godzinę. Hamujemy tuż za tabliczką oznaczającą sto pięćdziesiąt metrów do zakrętu, przejeżdżamy blisko pierwszego wierzchołka, wnosimy środkiem toru, żeby sobie otworzyć drugi i trzeci zakręt. Uważamy z trakcją na wyjściu i odpalamy jak najszybciej system D R S na wyjściu, na tą prostą, krótką, prowadzącą do zakrętu numer cztery. Tutaj wynosimy się szeroko na tarki i zmierzamy do szybkich zakrętów pięć i sześć. Tutaj balansujemy z gazem i mocne hamowanie do zakrętu numer osiem. Otwieramy sobie maksymalnie wyjście z tego zakrętu. Wynosimy się od razu tutaj do prawej strony i dziewiąty i dziesiąty zakręt. Omijamy wierzchołek pierwszego zakrętu i najeżdżamy na wierzchołek dziesiątego zakrętu. Teraz krótka prosta przeciwległa do prostej startowej. Odpalamy system D R S i zmierzamy do zakrętu numer dziesięć. Wchodzimy z dużą prędkością, wynosimy się tutaj szeroko na wyjściu. Jest to długi zakręt i teraz prawy na pełnym gazie. I zmierzamy do pierwszego zakrętu, ale trzeciego sektora. Tutaj jest późny wierzchołek i już jesteśmy w trzecim sektorze. Ostatni zakręt przed nami. Jesteśmy na kolejnej prostej, tutaj bez D R S-u. I mocne hamowanie do ostatniego zakrętu. Najeżdżamy na wierzchołek i wynosimy się szeroko, ale uwaga, żeby tutaj nie wyjechać poza limity toru. I tak wygląda okrążenie po torze Bahrain International Circuit.